Prawie jej nie widać, ale tam jest Dorota, na którą będziemy wbiegać i zbiegać. I pewnie będzie dużo błota, bo wczoraj dość ostro popadało. Dzień dobry, dzień dobry. Dwa z dwóch. Drugi bieg niepodległości w tym roku, bo w tym roku biorę udział w dwóch. Pierwszy był w Zawierciu. Można obejrzeć poprzedni vlog. No i dzisiaj jest w moim mieście Będzinie. Jak wspomniałem przed chwilą, padało wczoraj. No i ścieżka tutaj, na którą idę do startu, no jest taka lekko grząska. A góra nie będzie wyrozumiała, bo tam niestety są ścieżki, jest, są liście, no i mamy też jesień, prawda? Trzeba o tym pamiętać, więc będzie ekstremalnie zapewne ślisko i trzeba będzie uważać na zbiegach. Choć na podbiegu, jak się ktoś nie wyrobi, będzie bieg któryś tam może z tyłu, to też może być nieciekawie, bo może być już wszystko rozdeptane, trawa, dzięki której można się jako tako, że tak powiem, utrzymać i jeszcze wchodzić. A jak będzie już samo błoto, no to wiadomo, jak to będzie wyglądać. Po prostu e, zwykły bieg niepodległości zmieni się w Armagedona. Czy Run Armagedona. Jakoś tak. No nic, no to zbierzam sobie na start. Tam będą nasi z byledomety i tam się z nimi zobaczę. A więc do zobaczenia za chwilę. O, tam nawet już się chyba rozgrzewają ludzie. Plan w zasadzie na dzisiaj jest taki, aby utrzymać tempo poniżej pięciu, cztery pięćdziesiąt dziewięć na przykład, i przebiec całe jedenaście kilometrów, z wyłączeniem oczywiście podbiegu. Tam się nie da wbiec poniżej pięciu, bo przynajmniej ja nie potrafię jeszcze. I, i, i oczywiście poprawić czas zeszłoroczny, który tam był godzina z haczykiem. No ale wtedy to też chyba coś tam nagrywałem na story. Także myślę, że być może w tym roku, bo nie będę nagrywał nic, co jest na trasie, muszę zainwestować w jakąś sportcar kamerkę, żeby sobie ją tu gdzieś umieścić i potem mieć fajny materiał i wam po prostu najzwyczajniej na świecie wmontować to wszystko z całego vloga. To jest fajny pomysł, no ale to już za niedługo.
No, także myślę, że poniżej godzinki jak się uda, to będzie, będzie dobrze, a jak się nie uda, to trudno. To i tak mój ostatni występ i będę miał teraz troszeczkę przerwy, tak z dziesięć dni, żeby zregenerować wszystko i potem znowu wracamy do treningów, bo w styczniu już połówka zimowa, także nie zostało zbyt dużo czasu też na przygotowania, a więc też nie można odpuścić zbytnio formie, żeby gdzieś tam poszła sobie daleko w las. No dobra, coś tak cicho, że tak powiem. No i też chłodno, więc dlatego pewnie i, i ludzi jakoś mniej będzie niż w zeszłym roku. Wczoraj w zeszłym roku było chyba cieplej, jak dobrze pamiętam. Nie wiem, trzeba by to sprawdzić na vlogu z rok temu, bo też był pewnie. No, no dobra, to idę. A oto dlaczego nie zawiązujemy normalnie butów, w sensie sznurówek, bo one się zawsze rozwiązują. Na vlogu jest mój sposób wiązania, czyli przeplatania przez sznurówki i one się wtedy nigdy nie rozwiązują. Także zerknijcie, poszukajcie, a może wam podlinkuję gdzieś tutaj to, to wideo, na pewno będzie też w opisie. Póki co nie potrzebuję jeszcze dobrze zawiązać, bo jeszcze się muszę przebrać, prawda? Siemaneczko.
Jak, Marcinku?
Dobrze. Cześć. Cześć. Cześć, cześć, cześć. Siema. Siemaneczko, siemaneczko. Cześć. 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 Cześć.
Cześć, cześć, cześć. Cześć, Genadiusz kiedyś powiedział, mówi, to ten wysoki to twój syn?
O, może Proszę, i oto zawodnik, znowu Genadiusz. Cześć. Cześć, cześć.
Uśmiech! Co? Nie, dobra.
Nie. Trzy, cztery.
Ja robię striptease z przodu, także rozbieram koszulkę. Drodzy Państwo.
Proszę, oni tak szybko, że już zdążyli się przebrać. No.
Ja już dwa razy biegłem.
No. <laughs> Tak, plan zrealizowany, choć troszeczkę źle rozłożone siły.
Godzinką pani się udało.
Medal jest.
Gratulujemy serdecznie.
Może srebrny, nie, jednak metalowy.
sto dwadzieścia dziewięć, szczęśliwa, że skończony bieg.
Tak wygląda.
Bardzo ładnie, gratulujemy pani na jedenaście kilometrów.
No i powoli nasi dobiegają. A tutaj po bieganiu mamy masażyk. Polecam, polecam zawsze każdemu. Głęboki masaż. Czuję.
W dystansie na siedem kilometrów dla zawodników w biegu oraz za pierwsze miejsca w kategorii Open kobiet i mężczyzn mamy po pięć stówek, trzy stówki za dwie, za drugie miejsce i za trzecie miejsce dwieście złotych.
Jakby ktoś kiedyś chciał skorzystać z masażu, to ja tutaj polecam panią Martę, tak? No. Tak jest. Także zapraszamy, jakby ktoś chciał, to ja polecam, jestem już pomasowany i jest dobrze. Cała ekipa już ukończyła bieg. Maniek mi tu przeszkadza. <laughs>
Mam parcie na szkło dzisiaj.
A, to zrób coś ciekawego. <laughs> Przewrotkę czy coś.
Już zrobiłem. Cały bieg z flagą.
To.
Numer startowy dziewięć. Serdecznie gratulujemy.
Jakbym się zapisała, że
Uwaga, i no czasem czterdzieści jeden minut i trzydzieści dziewięć sekund wymaszerowała sobie pierwsze miejsce pani Dorota Bagińska. Serdecznie gratulujemy pani Doroto.
Ona często wygrywa.
Z czasem trzydzieści siedem minut i trzydzieści jeden sekund pan Bogdan Cyrus. Zapraszamy pana Bogdana. Pierwsze miejsce w kategorii Nordic Walking. I numer startowy sto dziewięćdziesiąt trzy.
Co tam wygrać? Co tam wygrać?
Po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci.
Pochwal, pochwal się.
Maraton. osiemset dziesięć. Kiki, to byście sobie poleśli.
Proszę i kolejny nasz wygrany.
sto trzydzieści osiem. Jest sto trzydzieści osiem?
Co tam wygrałeś ciekawego?
Nagrodę główną.
Nagroda główna, proszę bardzo. No i tak, kolejne losowanie i znowu nic się nie trafiło, ale trzy, trzy albo cztery osoby od nas coś trafiły, także losowanko całkiem udane, Krzychu zegarek, także jedna z główniejszych nagród, także całkiem spoko. Plan zrealizowany, co też cieszy, więc jest dobrze. Zawody udane. A więc zmierzam do domu w krótkich spodenkach. Jeszcze szybkie podsumowanie biegu. Bieg był w miarę taki trudny ze względu na te warunki, które panowały wcześniej, czyli popadało trochę deszczu i były kałuże i, i było błotko i tak dalej, można było się przejechać, ale nie było tak źle. No oczywiście wszystko zależało troszeczkę też od szczęścia, bo jak się trafiło na człowieka, który biegł wolno z biegu, po prostu ciężko go było wyprzedzić, tak? Potem jak już zbiegaliśmy, zbiegaliśmy do lasu i tam też jest tak wąsko, bo są dwa takie rowy, tam woda, błoto i w ogóle nie było szans, żeby tam wbiec. Wąska ścieżka, no jak za kimś się ktoś wbił, no to nie było szans, trzeba było przez dłuższy odcinek czasu po prostu za tym kimś albo się wlec, no albo po prostu trzymać tempo i też nikt za tobą nie mógł cię wyprzedzić. Było dobrze, no jest nowy czas, nowy czas do pobicia. Bieg zorganizowany dość fajnie, oczywiście zupka jak zawsze dyniowa, pierwsza klasa, pozdrawiam panie. No i gratulacje dla wszystkich uczestników i naszej grupy biegowej, czyli byledomety, tych osób nowych, tych najmłodszych i w ogóle wszystkich z byledomety. No to teleportacja do domu. I już jestem w domu, szybka teleportacja. Przy okazji słuchawki mi się rozładowały, więc yy, dobrze, bo mam czas pisane czasy ich działania. Więc będzie jeszcze w tym tygodniu recenzja. Postaram się. Jeśli ktoś chciałby dołączyć do naszej grupy biegowej byledomety, no to wpisuję sobie w Facebooku byledomety Będzin i tam nas znajdzie lub bezpośrednio może się kontaktować ze mną przez social media, które są podane oczywiście w opisie tego filmu. I link też oczywiście będzie do grupy w opisie. Wszystko będzie w opisie. Także jakbyś coś chciał, to zawsze pamiętaj, czytaj opis, bo zawsze jest wszystko w opisie pod tym wideo. No i cóż, przychodzi taki czas biegacza, gdzie musi odpocząć i ten czas właśnie nastał. Ja sobie robię chwilową przerwę, tak około dziesięć do dwunastu dni, a potem zobaczymy się na biegu w Bieruniu. Takie pięć i pół kilometra po kopcach. Jest też vlog z zeszłego roku, możecie sobie tam poszukać i obejrzeć, jak to jest oczywiście ciekawe. No i cóż, moi drodzy, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Oczywiście subskrybujcie kanał, zostawcie lajka, uderzcie w dzwon, jeśli chcecie mieć powiadomienia. A jeśli macie coś ciekawego do napisania, czy do przybicia piąteczkę wirtualną, no to oczywiście w komentarzach możemy sobie przybić, albo gdzieś na biegu, albo jak się gdzieś tam spotkamy, wiecie, w realnym świecie, nie? No to pozdrawiam wszystkich jeszcze raz, byledomety i trzymajcie się ciepło. Do następnego wideo. Cześć! Mam prośbę, proszę tylko nas nakręcić, nie?
Jak nakręcić? Jak to się, a gdzie to się
To się już nagrywa!
Ciaśniej, ciaśniej, byledomety, ciaśniej!